Do udziału w Otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.
Rozpoczęliśmy dzisiaj pierwszy turniej trzydziestych pierwszych Otwartych Mistrzostw Wrocławia w tenisie ziemnym imienia Henia Boguszewskiego. Cieszymy się, że możemy dalej organizować to. Mamy zaszczyt już czwarty rok z rzędu zawody organizować na kompleksie G E M. Mamy do dyspozycji pięć kortów ziemnych i panie w niedzielę grają na dwóch kortach na hali. Turniej jest bezpłatny, dołączyć można w każdym turnieju. Jest to jakąś zachętą. Wynajęcie kortów prywatnie kosztuje parę groszy. Tu mogą się spotkać za darmo, porywalizować z podobnymi umiejętnościami zawodnikami. Także są chętni i przychodzą, dzwonią, pytają się, aczkolwiek mistrz, wyłonienie mistrza Otwartych Mistrzostw Wrocławia jest po trzech turniejach. Ale można zawsze przyjść, można zobaczyć, poczuć atmosferę, co by w następnych latach uczestniczyć już w wszystkich turniejach. Tak ludzie przychodzą, tak, tak y, uczestniczą w tym, y, starają się we wszystkich turniejach, żeby na koniec w kwalifikacji generalnej y, byli sklasyfikowani. Mamy cztery kategorie, trzy męskie, senior, senior starszy, weteran i mamy y, kategorię kobiet, ona jest kategorią open.
Do udziału w Otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.